Wiedziałeś, że na Mount Everest leżą ciała, które służą za drogowskazy? Mount Everest, najwyższy punkt na Ziemi, to też jedno z najgroźniejszych miejsc na planecie. Powyżej ośmiu tysięcy metrów zaczyna się strefa śmierci, gdzie tlenu jest tak mało, że twój organizm się po prostu wyłącza. Ponad trzysta wspinaczy zginęło na Everestie i większość z nich wciąż tam leży. Ich ciała są tak zamrożone, że nie nadają się do odzyskania. Helikoptery tak wysoko nie latają, a znoszenie trupów na dół jest zbyt niebezpieczne, więc zostają tam, gdzie upadli. Jednym z najbardziej znanych punktów jest facet zwany Zielonymi Butami. Zginął podczas śnieżycy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Jego ciało leży w jaskini przy głównej trasie na szczyt, zwinięte na boku, z neonowymi zielonymi butami wystającymi ze śniegu. Przez lata himalaiści mówili, jak miniesz zielone buty, to jesteś prawie na miejscu. Jest też śpiąca królewna, Amerykanka, która zmarła tuż pod samym wierzchołkiem. Jej ciało siedzi pionowo, przypięte do sprzętu, z włosami zamrożonymi na wietrze. Niektórzy zatrzymują się w milczeniu, inni po prostu przechodzą nad trupami, ledwo na nie patrząc. Everest nie tylko trzyma marzenia żywych, on trzyma martwych jako symbol ostrzegawczy.